Myślisz, że jest sens robić mieszkanie? Trochę roboty jest. Trzy miesiące z pół roku tu spędzimy. Ogólnie sytuacja wyglądała tak, że tu był pożar. Nie no, ja tu będę pomagał, jak coś to... Jest pomysł taki, żeby brata wkręcić w streamie właśnie z remontu. Będzie łazienka. Tutaj kuchnia. No bardziej właśnie z pół, czyli z pierwszej, z pierwszej perspektywy chcę zrobić. Taki kawałek i pa, pa. Ta? No ale wiesz co pomyślałem, że pa, te, te drzwi zostawimy. Nie? I będą zamknięte wejściowe. Te drzwi będą zamknięte, ale chodzi o to, że ciepło nie będzie uciekać. To co, skrobiemy dalej. Wiesz, tutaj większość roboty to brat będzie robił, nie? Ja tam będę się uczył. Na tą chatę? No, jest lekki pomysł. Na razie się tego wszystkiego pozbyć, wyskrobać. To jest ten. Wyślij es em es a o treści, o treści pajacyk. Kurwa, jak ja tu mieszkam, co wszyscy znawcy zlecą tutaj, nie? Robię, a co, co dobrze. No dobra, tylko co źle. <laughs> Opa, tu będzie ściana. Nie. Karton gipsu. Tu. Tu będzie ściana.
Tu będzie ściana. Tak, mamy łazienkę. Miał ktoś z was te ogrzewanie podłogowe? Te takie maty? Czy to zrobi robotę tutaj? Jak tu nie ma na ciepłej wody, to boiler trzeba za... Tu trzeba boiler zamontować. To nie ja będę płacił. Tu gdzieś boiler musi być. Wisieć. Płytki w całym mieszkaniu będą trzymały ciepło. Tu masz kibel jeszcze. A wiesz, jaka jest ciekawostka? Jeśli przed ślubem zakupiłbyś dom, dom, zakupiłbyś działkę i po ślubie z żoną bierzesz kredyt na budowę domu, to jeśli się rozstajecie, nie? Macie rozwód, to dom prawnie należy do ciebie, bo był wybudowany na tej działce jakby i żona nie ma nic do gadania, bo działka była twoja. Nieważne, że, że jest jakby, jakby kredyt jest wzięty po ślubie na budowę domu. Ważne jest, że w księdze wieczystej jest zapis, że ziemię ty kupiłeś. No wiadomo, pewnie będzie, mo będzie może się sądzić, nie, czy coś. Tak nie zamiatam. Skręcę tylko to okno. Dobra. Jadę. Trzymajcie się do jutra.
W następnym odcinku.
Domofon działa? Halo?
Serial pod tytułem Fuszerka P O V nie znam się, ale robię remont piętnastometrowej kawalerki na pełnym profesjonalizmie. Z humorem, precyzja i dystansem, nikt ci tego nie naprawi, jak my to spieLdoimy. Transmisje na żywo dostępne na twitch kropka tv ukośnik Bogusław podkreślenie ny, odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube, więcej informacji w opisie. Nikt ci tego nie naprawi, jak my to spieLdoimy. Fuszerka P O V główni bohaterowie serialu Bogusław podkreślenie N Y A K A Fuszer i NatallY A K A Inspektorka i Radosław podkreślenie N Y A K A Kierownik. Całe odcinki z live stream T W I T C H dostępne tylko w weekendy, sobota, niedziela. Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show. Do